Koniec października to czas Marszu Różowej Wstążki, wydarzenia pełnego solidarności, empatii i troski o zdrowie. Zespół Szkół Zawodowych imienia Sándora Petöfi w Ostródzie we współpracy z ostródzkimi Amazonkami zrealizował zadanie pod hasłem Ochrona i promocja zdrowia, profilaktyka raka piersi. Daj sobie szansę. Marsz Różowej Wstążki zakończył się uroczyście pod budynkiem Starostwa Powiatowego, gdzie podkreślono znaczenie profilaktyki i edukacji prozdrowotnej. W Zespole Szkół imienia Stanisława Staszica odbył się również konkurs Stop Skorupiakom, polegający na nagraniu spotu promującego profilaktykę raka piersi. Pierwsze miejsce zajęła drużyna z Zespołu Szkół Salezjańskich w składzie Hanna Radziwon, Michalina Przyborowska i Lena Szczotka. Dzięki takim inicjatywom młodzież uczy się, że świadomość i regularne badania to najskuteczniejsza broń w walce z rakiem piersi. Podsumowaniem działań było spotkanie poświęcone roli profilaktyki jako drogi do wczesnej diagnozy. Zadanie zostało współfinansowane ze środków powiatu ostródzkiego.